Ciszę. Ja potrafię być z tymi zwierzętami 2-3 godziny. Dają mi dużą satysfakcję.
Nie, nie, nie.
Królik.
Dla mnie najlepsza jest agama,
Króliki.
Agama.
bo to jest niespotykany zwierzak i dopiero tutaj poznałem ją osobiście, nie? A tak tylko gdzieś
No, tak.
Ja też nie znałam.
zawsze na zdjęciach albo na filmie. A teraz można chwycić, podtrzymać, pogłaskać.
A no, to prawda.
I to jest właśnie największa
To prawda.
I wykąpać.
atrakcja tego.
I wykąpać.
Żyjemy z nimi w komitywie, jak wszyscy.
Ja jak im daję jeść, to one zaraz wychodzą i patrzą za mną.
A, czyli reagują jednak.
Tak reagują.
A pan...
Bardzo bym chciał rybki, bo rybki to praktycznie od urodzenia zawsze przez jak mój dom się przewijały. Nigdy nie było tak, żeby nie było jakiegoś zwierzaka, ale rybki były najczęściej.
Tak. Czy uważacie, że obecność zwierząt w naszym domu to jest dobry pomysł?
Dobry.
Dobry, dobry pomysł. Budzą zainteresowanie.